W tym tygodniu zanotowaliśmy spadek liczby ofiar śmiertelnych w wypadkach drogowych w stosunku do poprzednich 7 dni, jednak z drugiej strony we wtorek miał miejsce najtragiczniejszy w tym roku wypadek pod względem ilości ofiar. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam między innymi o zderzeniu czołowym osobówki z pługopiaskarką, dachowaniu ciężarówki, która spadła z 12-metrowej skarpy oraz o wielu innych tragediach, które rozegrały się na naszych drogach. Nie zabraknie także informacji o losach pokrzywdzonych w zdarzeniach, o których mówiłem w poprzednich odcinkach, a w szczególności o pani Sandrze, która została skazana przez sąd za to, że nasyła media na sprawcę wypadku, który niemal zabił ją oraz jej męża i ich 5-letniego synka. Przypominam także o zostawieniu łapki w górę, ponieważ YouTube ogranicza zasięg moich filmów, a także o korzystaniu z drogowej mapy śmierci, którą tworzę od 1 stycznia bieżącego roku. Z góry dziękuję. Odcinek zaczynamy od wypadku w gminie Kisielice, do którego doszło w sobotę 8 lutego około godziny 15. Na prostym odcinku drogi w Łęgowie osobówka roztrzaskała się na drzewie, a kierowca został uwięziony we wraku pojazdu. Na miejsce zdarzenia bardzo szybko przyjechało kilka jednostek straży pożarnej, policja oraz zespół ratownictwa medycznego. W rozbitym Audi strażacy znaleźli nieprzytomnego 47-letniego mężczyznę, który kierował pojazdem. Aby go wydobyć, konieczne było rozcięcie karoserii za pomocą nożyc hydraulicznych. Poszkodowanemu udzielono pierwszej pomocy, a następnie przetransportowano do szpitala. Jego obrażenia określono jako ciężkie, w związku z czym 47-latek przegrał walkę o życie kilka godzin po wypadku. Póki co policja nie potrafi wyjaśnić, dlaczego mężczyzna zjechał z drogi na jej prostym odcinku. Przypuszcza się, że przyczyniły się do tego złe warunki atmosferyczne, jednak więcej szczegółów na temat tej tragedii uzyskam po zakończeniu prowadzonego śledztwa. Do bardzo podobnego zdarzenia doszło w nocy z soboty na niedzielę w miejscowości Godziszowa na Dolnym Śląsku. Jedyną różnicą jest fakt, że auto uderzyło w drzewo lewym bokiem. Kierowca nie miał szans na przeżycie. Zgłoszenie o tym wypadku służby otrzymały o godzinie 3 w nocy. Kiedy na miejsce przyjechali strażacy, natychmiast przystąpili do wydobycia z wraku roztrzaskanego auta poszkodowanego mężczyznę. Jego obrażenia były bardzo poważne, podjęto się próby przywrócenia akcji serca, jednak reanimacja nie przyniosła oczekiwanego skutku.
Podobnie jak w Łęgowie, nie wiadomo na tę chwilę, dlaczego mężczyzna stracił kontrolę nad pojazdem i uderzył w drzewo. Nad ustaleniem szczegółów dotyczących tego zdarzenia pracować będą policjanci z komendy w Jaworze. Przenosimy się teraz do Borów Tucholskich. W niedzielę 9 lutego przed godziną 18 samochód osobowy potrącił 64-letniego mężczyznę. Niestety poszkodowany mimo prowadzonej reanimacji zmarł. Tragedia rozegrała się na ulicy Szklanych Domów w Śliwicach. 64-latek kierujący ciężarówką planował skręcić w lewo na teren jednego z zakładów pracy. Zatrzymał pojazd na jezdni, po czym z niego wysiadł. W tym momencie 20-latek kierujący Audi, nie spodziewając się człowieka na jezdni, uderzył w 64-latka. Jako pierwszy na miejsce przybył zespół ratownictwa medycznego, który stwierdził u poszkodowanego zatrzymanie krążenia. W związku z tym rozpoczęto długotrwałą walkę o życie mężczyzny. Po około 40 minutach lekarz polecił zaprzestanie dalszych działań, ponieważ szanse na przeżycie 64-latka zmalały do zera. Lokalna policja pod nadzorem prokuratury wszczęła śledztwo w tej sprawie. Na razie nie wiadomo, czy postawiono komukolwiek zarzuty. Policjanci z komendy w Myszkowie wyjaśniają okoliczności tragicznego wypadku drogowego, do którego doszło na ulicy Prostej w miejscowości Żarki Letnisko. W wyniku zderzenia czołowego dwóch pojazdów życie stracił tam 63-letni mężczyzna. Jak przekazali mundurowi, 10 lutego około godziny 15:30 61-letni kierowca osobowego Opla, jadąc w kierunku Poraja, z nieznanej przyczyny zjechał nagle na przeciwległy pas jezdni, doprowadzając tym samym do zderzenia czołowego z ciężarówką. Oplem oprócz kierowcy podróżował także 63-letni mężczyzna, który mocno ucierpiał w wypadku. Ratownicy próbowali go reanimować, jednak poszkodowany zmarł, natomiast sprawcę wypadku przewieziono do szpitala karetką pogotowia. Kierujący ciężarówką nie został ranny. Docierają do mnie kolejne skandaliczne informacje dotyczące wypadku w Małdytach. Pijany kierowca, który potrącił trzy osoby, nadal znajduje się na wolności, natomiast jak się okazuje, sąd skazał jedną z poszkodowanych osób na prace społeczne za to, że nasyła media na sprawcę wypadku.
Nigdy jako obrońca z 17-letnim doświadczeniem nie spotkałem się z sytuacją, w której zanim sprawca został skazany, ofiara została potraktowana w ten sposób.
W zeszłoroczny poniedziałek wielkanocny na jednej z ulic małej mazurskiej miejscowości 27-letni Tymoteusz M. zakradł się do firmy swojego krewnego i ukradł busa należącego do jego klienta. Mężczyzna znajdował się pod wpływem alkoholu, tak więc na tragedię nie trzeba było długo czekać.
Kiedy wyjechał z posesji, zdołał przejechać jedynie kilkaset metrów. Wjechał na długą, prostą ulicę, na której rozwinął prędkość. W pewnym momencie stracił panowanie nad kierownicą i zjechał na prawe pobocze, gdzie odbił się od rosnącego tam drzewa. Następnie pojazd zjechał na lewe pobocze, którym poruszała się trzyosobowa rodzina. Bandyta potrącił pana Krzysztofa i jego pięcioletniego synka. Na szczęście nie doszło do tragedii, ponieważ poszkodowani przeżyli, jednak odczuwają oni skutki wypadku do dnia dzisiejszego. Kilka tygodni temu odezwała się do mnie poszkodowana, która z płaczem wyznała, że została skazana przez sąd na miesiąc prac społecznych za to, że nasyła media na sprawcę wypadku. Tymoteusz poczuł się z tym faktem niekomfortowo i zgłosił sprawę na policję. Czekałem na podanie tej informacji aż do dzisiaj, ponieważ prawnik poszkodowanych zaskarżył wyrok. Pan Piotr w rozmowie telefonicznej ze mną zdradził szczegóły dotyczące procesu oraz wyraził swoje zdanie na temat całej sytuacji.
To zabawne, jak prokuratura i policja kieruje przeciwko Sandrze Borowickiej, ofierze wypadku, akt oskarżenia, w którym zarzuca jej się nasyłanie telewizji. Taki rodzaj oskarżenia wydaje się być zupełnie jakby pozbawiony jakiegokolwiek sensu. Także z punktu widzenia prawnego trudno w ogóle to w jakikolwiek sposób zakwalifikować jako czyn zabroniony.
W grudniu ubiegłego roku odbyła się pierwsza rozprawa przeciwko Tymoteuszowi M. Nie został on wtedy jednak skazany, a sąd przekazał sprawę do mediacji.
Stąd nasze wielkie zdumienie, kiedy sąd wydał orzeczenie w trybie wyroku nakazowego, skazując panią Sandrę na ograniczenie wolności. No niezwłocznie wnieśliśmy sprzeciw od tego wyroku i w trakcie rozprawy oczywiście nie było innego wyjścia, jak uniewinnić panią Sandrę, ponieważ brak było jakichkolwiek dowodów na jej jakąkolwiek sprawczość z tym związaną, niezależnie od tego, że taki zarzut wydawał się od początku absurdalny. Wymaga to głębokiej refleksji na temat szeroko pojętego wymiaru sprawiedliwości, przede wszystkim na pierwszym etapie, kiedy trzeba badać, czy w ogóle możliwe jest wniesienie takiego aktu obwinienia. Zdaniem obrony sytuacja była bezprecedensowa.
W tym miejscu należy dodać, że 27-latek od czasu wypadku przebywa na wolności. W tym okresie odbył jedynie obserwację w szpitalu psychiatrycznym. We wtorek rano na drodze prowadzącej z Bukowna do Jaworzna doszło do dachowania samochodu osobowego, podczas którego życie stracił 56-letni mężczyzna. Tragedia miała miejsce na ulicy Bukowskiej. Policja poinformowała w krótkim komunikacie, że kierujący osobówką 56-latek, zbliżając się do mostu znajdującego się nad wyschniętą rzeką, zjechał nagle z drogi, przebił barierki, a następnie dachował. Samochód zatrzymał się w korycie rzeki.
Świadkowie wypadku mówią, że wyglądało to tak, jakby kierowca nie trafił, wjeżdżając na niewielki wiadukt i znalazł się poza trasą. Na razie nie wiadomo, dlaczego do tego doszło. Kierowca mógł się zagapić, zasłabnąć bądź wpaść w poślizg. Wszystkie te hipotezy będą brane pod uwagę w toku prowadzonego postępowania śledczego. Na miejsce bardzo szybko przyjechały służby ratunkowe, jednak życia 56-latka nie udało się uratować. Zaledwie miesiąc temu informowałem Was o wypadku, do którego doszło w Jaworznie. Kierowca osobówki, jadąc ulicą Bukowską od strony Jaworzna w kierunku Bukowna, stracił panowanie nad samochodem, zjechał na przeciwległy pas ruchu i uderzył czołowo w betonowy element wiaduktu. Roztrzaskaną Skodę zauważył świadek, który nadjechał w pobliże miejsca zdarzenia, po czym powiadomił służby. Miejsca obu wypadków dzieli jedynie kilka kilometrów. Pociąg towarowy jadący w kierunku Gniezna od strony Poznania śmiertelnie potrącił człowieka znajdującego się na torowisku. Do zdarzenia doszło we wtorek na wysokości wiaduktu imienia księdza Jerzego Popiełuszki w Gnieźnie. Służby ratunkowe otrzymały zgłoszenie o wypadku około godziny 12. Z jego treści wynikało, że w pobliżu dworca PKP przy ulicy Świętego Wawrzyńca pociąg potrącił mężczyznę. Po dojechaniu na miejsce okazało się, że poszkodowany nie żyje. Na chwilę obecną nie została potwierdzona informacja, czy do zdarzenia doszło w wyniku nieszczęśliwego wypadku, czy też mężczyzna odebrał sobie życie celowo. Sprawę bada prokuratura. W miejscowości Żelechlin 76-letni kierowca osobowego Opla zginął na miejscu po uderzeniu w drzewo. Zdarzenie miało miejsce we wtorek 11 lutego, krótko przed godziną 14 na drodze wojewódzkiej nr 399. Policjanci, którzy pracowali na miejscu tragedii, ustalili jedynie, że 76-latek utracił kontrolę nad autem i zjechał na pobocze, gdzie zderzył się z rosnącym tam drzewem. Z kolei załoga ZRM chwilę po przybyciu stwierdziła zgon poszkodowanego, ponieważ obrażenia jego ciała były zbyt rozległe. Policja prowadzi śledztwo w tej sprawie i apeluje do świadków o kontakt z prowadzącym postępowanie policjantem pod numerem telefonu, który wyświetla się teraz na ekranie. Każda informacja może być pomocna w wyjaśnieniu przyczyn tego wypadku. 27-letni kierowca Hondy, rażąco łamiąc przepisy ruchu drogowego, doprowadził do śmierci aż trzech osób na drodze krajowej nr 88. Jemu nic się nie stało. Mowa tu o wtorkowym wypadku, który miał miejsce niedaleko Sieroniowic. Feralnego dnia około godziny 16 27-letni Marcin W. ze Strzelec Opolskich rozpoczął wyprzedzanie ciężarówki, pomimo że nie miał pewności, czy może bezpiecznie wykonać ten manewr. Jak się okazało, nie mógł, bowiem wracając na swój pas ruchu uderzył w tył osobowego Seata, którym podróżowała 30-letnia kobieta. Na skutek zderzenia kierująca straciła panowanie nad samochodem, który chwilę później zjechał na przeciwległy pas ruchu i zderzył czołowo z osobowym Infiniti. Tym drugim pojazdem kierował 41-letni mężczyzna, a wraz z nim jechał jego 6-letni syn. Uczestników zdarzenia jako jedna z pierwszych osób ratował strażak ochotnik z Wielkopolski, który przejeżdżał tamtędy samochodem ciężarowym, jednak nie tym, który wyprzedzała Honda. Następnie dojechali zadysponowani na miejsce strażacy i służby medyczne, udzielając wszystkim kwalifikowanej pierwszej pomocy. 41-latek oraz jego 6-letni syn wypadli z Infiniti w czasie dachowania. Obaj zmarli, podobnie jak 30-letnia kobieta podróżująca Seatem, natomiast bandyta wyszedł z wypadku bez szwanku. Chwilę po tym tragicznym zdarzeniu Marcin W. został zatrzymany przez policję. Następnego dnia przesłuchano go w prokuraturze rejonowej w Strzelcach Opolskich. Śledczy ustalili, że mężczyzna poruszał się z prędkością co najmniej 130 km na godzinę przy limicie wynoszącym 90 na tym odcinku drogi. Mężczyzna co prawda przyznał się do winy, jednak odmówił składania szczegółowych wyjaśnień. Za spowodowanie wypadku, w którym życie straciły trzy osoby, grozi mu do 8 lat pozbawienia wolności. Suwalscy policjanci zatrzymali 27-letniego mężczyznę poszukiwanego w związku z wypadkiem drogowym, który spowodował. Został skazany na 5 lat pozbawienia wolności, jednak kary nie odbył, ponieważ ślad po nim zaginął. Wieczorem 4 sierpnia 2023 roku policjanci dostali zgłoszenie dotyczące samochodu osobowego marki Alfa Romeo, który poruszał się całą szerokością jezdni. Mundurowi próbowali zatrzymać kierowcę w Płocicznie, jednak ten zignorował polecenia policjantów i zaczął uciekać. W rejonie miejscowości Macharce na skrzyżowaniu z drogą krajową nr 16 bandyta nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu, doprowadzając tym samym do zderzenia z Oplem, którym podróżowały trzy osoby. Na miejscu zginęła wtedy 67-letnia pasażerka tego pojazdu. Mężczyzna poszukiwany był do odbycia kary 5 lat pozbawienia wolności za spowodowanie wypadku drogowego ze skutkiem śmiertelnym. Do zakładu karnego trafił jednak dopiero w tym tygodniu, ponieważ po ogłoszeniu wyroku przepadł jak kamień w wodę.
Do kolejnego w tym tygodniu śmiertelnego potrącenia człowieka przez pojazd szynowy doszło w nocy z 11 na 12 lutego około godziny 2:30. Linia kolejowa, na której doszło do tragedii, została sparaliżowana na ponad 5 godzin. Na miejsce skierowane zostały dwa zastępy straży pożarnej. Ratownicy nie byli jednak w stanie pomóc potrąconemu mężczyźnie, ponieważ obrażenia jego ciała okazały się znaczne. W wyniku zdarzenia ruch pociągów w kierunku Kutna został całkowicie zablokowany, natomiast w kierunku Torunia odbywał się w systemie wahadłowym. Policja nie podała wieku ofiary. Mundurowi wyjaśniają przyczyny nietypowego zachowania kierowcy, który na jednej z katowickich ulic doprowadził do tragedii. Do śmiertelnego wypadku na północy miasta doszło w środę przed godziną 6 rano. Według policji 57-letni kierowca osobowego Opla, jadąc ulicą Józefowską, zjechał niespodziewanie na przeciwległy pas ruchu, doprowadzając tym samym do zderzenia z dwoma innymi pojazdami. Opel następnie wjechał w słup energetyczny. Ratownicy medyczni, którzy podjęli się reanimacji ciężko rannego mężczyzny, przegrali walkę o jego życie. Policja wstępnie podaje, że prawdopodobną przyczyną wypadku było zasłabnięcie 57-latka w trakcie jazdy. W wyniku skrajnie nieodpowiedzialnego zachowania 81-letniego mężczyzny, który próbował przebiec przez drogę ekspresową, został on potrącony przez samochód dostawczy. Informacja, dlaczego staruszek chodził po jezdni, szokuje jeszcze bardziej. Do tragedii doszło 12 lutego około godziny 10 niedaleko zjazdu do miejscowości Kowiesy w ciągu ekspresowej ósemki. Kierowca Kii Sportage jadący w kierunku Wrocławia uderzył samochodem w pachołek sygnalizujący prace drogowe, w wyniku czego od pojazdu odpadła tablica rejestracyjna. O tym, co działo się dalej, opowiedział policjant, który był na miejscu zdarzenia.
Jadący w kierunku Wrocławia stwierdził, że zgubił tablicę rejestracyjną, więc zjechał z drogi S8, przejechał na przeciwny kierunek ruchu, zatrzymał się przy zjeździe na autostradę, przy wjeździe już tak naprawdę, kierunek na Warszawę. Tam się zatrzymał i chciał przedostać się na drugą część jezdni, żeby tą tablicę po prostu zabrać. No i niestety przebiegając przez część jezdni w kierunku na Warszawę, został potrącony tam przez pojazd Ford Transit.
Zaledwie godzinę później na obwodnicy Karlina doszło do zderzenia dwóch samochodów osobowych, Skody oraz Volkswagena. Niestety 49-letni kierowca pierwszego z nich stał się kolejną ofiarą śmiertelną w tym roku. Wypadek miał miejsce w ciągu drogi wojewódzkiej nr 112. Jak się okazało, 49-letni kierowca Skody nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu prawidłowo jadącemu kierowcy Volkswagena, wskutek czego doprowadził do zderzenia. Jak podaje policja, poszkodowany sprawca wypadku został zabrany przez ZRM do szpitala w Koszalinie, jednak biorąc pod uwagę fakt, że był w stanie krytycznym, można było spodziewać się jego śmierci. Kierujący Volkswagenem Caddy był trzeźwy. Do trzeciego już w tym odcinku śmiertelnego potrącenia człowieka przez pociąg doszło tym razem na terenie dworca PKP w Koluszkach. Policja podała jedynie, że do tragedii doszło około godziny 11:45. Jak ustalono, 51-letni mężczyzna wbiegł wprost pod rozpędzony pociąg towarowy relacji Płock-Rogowiec. W wyniku znacznych obrażeń ciała, jakich doznał, zginął na miejscu. Przenosimy się teraz na Podkarpacie, gdzie w makabrycznie wyglądającym wypadku życie stracił kierowca ciężarówki. Ratownicy mówią wprost, że mężczyzna nie miał najmniejszych szans, aby przeżyć. Sceny grozy rozegrały się na autostradzie A4 niedaleko Przeworska. Około godziny 17 ciężarówka przewożąca stalowe konstrukcje przebiła bariery energochłonne i runęła ze stromego 12-metrowego nasypu, a następnie dachowała. Mercedes, którym kierował 54-latek, został doszczętnie zniszczony, a kabina kompletnie zmiażdżona. Świadkowie zdarzenia mówią o potężnym huku i dźwięku pękającego metalu. Obrażenia, jakich doznał mężczyzna, okazały się dla niego śmiertelne. Policja nie podaje, z jakiej przyczyny doszło do tragedii. Sąd rejonowy w Przemyślu skazał 39-letniego Łukasza M., który prowadząc samochód w stanie nietrzeźwości spowodował groźny wypadek, w którym na szczęście nikt nie zginął. Do zdarzenia doszło 17 lutego 2024 roku. Jak informuje rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Przemyślu, sprawca wypadku kierował Volkswagenem Golfem, mając w swoim organizmie 3,08 promila alkoholu. Pirat drogowy stracił panowanie nad pojazdem, po czym uderzył w betonowy przepust. Razem z 39-latkiem jechał także inny mężczyzna, który doznał bardzo poważnych obrażeń ciała, między innymi w obrębie kręgosłupa i kości biodrowej. Oskarżyciel publiczny zakwalifikował to zdarzenie jako przestępstwo spowodowania wypadku drogowego, będąc pod wpływem alkoholu. W postępowaniu okazało się, że Łukasz M. był już wcześniej karany za jazdę po pijaku, bowiem w roku 2003 oraz 2005 ukarano go za to przestępstwo. Na konto bandyty trafił teraz trzeci wyrok w wymiarze 1 roku i 3 miesięcy pozbawienia wolności. Sąd ponadto orzekł wobec 39-latka dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych. Na drodze krajowej nr 78 w miejscowości Wilcza samochód osobowy zderzył się czołowo z pługopiaskarką. Na miejscu tragedii przez wiele godzin pracowały służby, ponieważ wypadek okazał się śmiertelny.
Pierwsze ustalenia mundurowych mówią o tym, że krótko po godzinie 5 rano kierujący Nissanem mężczyzna podczas wykonywania manewru wyprzedzania kilku pojazdów stracił panowanie nad samochodem i doprowadził do zderzenia czołowego z pługiem jadącym z naprzeciwka. Siła zderzenia była tak duża, że 63-latek zginął na miejscu. Na szczęście kierowca drugiego pojazdu nie został poważnie ranny. W czwartek około godziny 13:30 w Miłowie doszło do poważnego w skutkach wypadku, w którym życie straciła jedna osoba. Droga wojewódzka nr 233 była całkowicie zablokowana. Jak podaje Komenda Powiatowa Policji w Pruszczu Gdańskim, 42-letni mężczyzna kierujący osobowym Fordem stracił panowanie nad pojazdem, a następnie zjechał na pobocze, doprowadzając tym samym do dachowania. W wyniku obrażeń, jakich doznał, zmarł niemal natychmiast. Na miejscu wypadku pracowali policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego pod nadzorem prokuratora. Prowadzone przez śledczych postępowanie wyjaśni, dlaczego mężczyzna stracił kontrolę nad Fordem. Około godziny 15 w miejscowości Mokre w powiecie mogileńskim doszło do wypadku, w którym życie stracił 28-letni strażak z OSP Dąbrowa. Jak podaje policja, mężczyzna nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze, w konsekwencji czego utracił kontrolę nad Skodą Rapid, która następnie uderzyła lewym bokiem w drzewo. Strażak był reanimowany przez blisko godzinę, ale ratownikom nie udało się uratować jego życia. Informacje o jego śmierci potwierdzili druhowie na facebookowym profilu OSP Dąbrowa. Na końcu odcinka przenosimy się do miejscowości Błonie. Doszło tam do wypadku, w którym życie stracił 44-letni mężczyzna. Zgłoszenie w tej sprawie wpłynęło do PSP w Łęczycy w piątek około godziny 1:45 w nocy. Wynikało z niego, że tragedia rozegrała się na drodze pomiędzy Topolą Królewską a Grabowem. Działania strażaków polegały głównie na wykonaniu dostępu do osoby poszkodowanej oraz zabezpieczeniu miejsca zdarzenia przed przyjazdem ratowników. Policja zaś podała, że 44-letni kierowca Skody, jadąc w kierunku Topoli Królewskiej, zjechał na łuku drogi z jezdni i uderzył najpierw w słup energetyczny, a następnie w betonowe ogrodzenie. Niestety lekarz z zespołu ratownictwa medycznego stwierdził zgon poszkodowanego. Dokładne okoliczności tego wypadku wyjaśni postępowanie prowadzone przez policjantów oraz prokuraturę rejonową w Łęczycy. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Na powyższych grafikach przedstawiam Wam najważniejsze statystyki dotyczące wypadków drogowych w Polsce za ostatnie 7 dni oraz podsumowanie bieżącego miesiąca i całego roku. Zapraszam Was także do korzystania z mojej drogowej mapy śmierci, na której umieszczam wszystkie wypadki ze skutkiem śmiertelnym razem z opisami oraz zdjęciami. Tymczasem żegnam się z Wami. Wszystkiego bezpiecznego. Cześć!